Kiedy kobieta ciebie potrzebuje, mężczyzno, to dla niej bądź. A przede wszystkim słuchaj tego, co do ciebie mówi. Słuchaj, jeśli mówi do ciebie, że potrzebuje łagodniejszych rozmów, to tego potrzebuje. Jeśli potrzebuje twojej obecności więcej, to znaczy, że jej potrzebuje. Kiedy potrzebuje rozmowy, to nie takiej rozmowy, że siadacie ze sobą i sobie rozmawiacie, tylko ona potrzebuje, żeby ją wysłuchać, żeby ją słyszeć, żeby ją usłyszeć. Kiedy kobieta mówi, że chciałaby być przytulana, to przytulaj. Kiedy kobieta mówi, że potrzebuje czuć się bezpiecznie, to zapytaj, jakiego bezpieczeństwa potrzebuje i co jest dla niej ważne. Jaki rodzaj tego bezpieczeństwa, w których momentach nie czuje się bezpiecznie. Bo może coś ty robisz takiego, gdzie ona nie czuje się bezpiecznie z tobą. Jej ciało się zamyka, jej macica się zamyka. A wtedy co ma? Bolesne miesiączki, a wtedy nie jest w stanie mieć dzieci. A wtedy, i to nie chodzi tylko o, słuchajcie, <laughs> bo często wielu mężczyzn mówi, no przecież sprzątam, pomagam, płacę. Nie, <laughs> to za mało. Tu nie chodzi, tu właśnie odwrotnie. Pieniądze są ważne, ale jak już wiecie, kobieta sobie już potrafi to ogarnąć. Ale nawet nie o to chodzi, że ona ma sobie to ogarniać, no bo oczywiście jak ty stajesz do tej dojrzałości, męskości, to ty ogarniesz jej to. Ale nic tak najbardziej nas nie uskrzydla, jak wasza obecność, szczerość i autentyczność. To, co mówisz, idzie w zgodzie z tym, co robisz. To, czy ją wybrałeś, jest istotne, bo i to pokazują twoje zachowania. Bo co innego, jak ty mówisz, że ty ją wybrałeś, a wokół jest tyle pokus, z którymi się oddajesz, tym pokusom, kobiet pięknych, atrakcyjnych, to przykro, ale niestety, to znaczy nie wybrałeś właściwej kobiety. Znajdź taką, która ci się podoba i kochaj ją, i szanuj ją. No właśnie, i jeśli ty zostajesz w relacji, to z wygody.